Cześć, wracając do wyjazdu do Norwegii, rzuciłem Wam temat, że najlepiej zabrać ze sobą tarpa. Najlepiej trzy na trzy albo trzy na cztery. Dlaczego? Dlatego, że właśnie z takiego tarpa jesteśmy w stanie zrobić i zadaszenie, pod którym będziemy spali, jak również namiot, jeżeli będą złe warunki atmosferyczne. I na tym filmiku pokażę Wam właśnie, jak z tarpa zbudować namiot. Rozkładamy sobie tarpa na płasko, na ziemi, pamiętając o tym, żeby te główne oczka, które są na osi tarpa, były wzdłuż naszego namiotu, czyli jeżeli będziemy mieli wejście do namiotu z tej strony, to te oczka, żeby były wzdłuż naszego tarpa. Jak mamy rozłożonego tarpa, łapiemy sobie za przedostatnie oczko i podwijamy tylnią część po to, żeby ta tylnia część dała nam izolację od ziemi. Oczywiście taką wstępną izolację, bardziej od wilgoci niż od temperatury, ale będziemy mieli miejsce, gdzie będzie można się położyć na suchym. Następnie przy pomocy śledzi mocujemy teraz właśnie te ostatnie oczka do ziemi, jednocześnie ten tył naciągając. Kolejny etap, bierzemy się za przód naszego namiotu, bierzemy sobie śledzia i przez krańcowe oczko przekładamy go i w granicach pół metra do siedemdziesięciu centymetrów zawijamy sobie i przytraczamy śledziem do ziemi. To samo robimy z drugiej strony. Naszego tarpa teraz wywijamy sobie i teraz musimy nasz namiot podnieść do góry. Ja osobiście w teren zacząłem zabierać kije trekkingowe. Dlaczego? Dlatego, że jak idę z ciężkim plecakiem, jest o wiele łatwiej na podejściach i na zejściach, a przy budowie namiotu z tarpa świetnie się sprawdzają, bo mają zaokrągloną główkę, czyli nam nie przebiją tarpa. Oczywiście można użyć zwykłego kija, położyć na nim czapkę, też będziemy mieli zabezpieczenie, żeby tego tarpa nie przedziurawić. I teraz kija wkładamy pod spód w to miejsce, żeby je unieść do góry.
I w ten sposób mamy już wstępną konstrukcję naszego namiotu. Następna rzecz, która nam zostaje, to musimy się wziąć za zrobienie wejścia do naszego namiotu. Ja wykorzystuję do tego linki, które na stałe noszę przy tarpie, żeby nigdy nie było sytuacji, że o nich zapomnę. Przekładam przez boczny trok i mocuję do tylniego śledzia. To samo robię z drugiej strony. Do tylnego śledzia. A tutaj mogę dać jeszcze jedną linkę do przodu, żeby to wejście jeszcze bardziej zabezpieczyć przed deszczem. Aczkolwiek nigdy tego nie robię, ponieważ tutaj mamy i tak ładny spad. Nasze rzeczy ani my nie będziemy w środku mokrzy. Kolejny krok w budowie naszego namiotu to jest złapanie przedostatniego oczka, naciągnięcie i również wbicie śledzia, żebyśmy mieli jak najbardziej rozciągnięte miejsce do spania. To samo robimy z drugiej strony. I został nam ostatni etap budowy naszego namiotu, czyli powiększenie kubatury w miejscu, gdzie stricte będziemy spali. Do tego na oczko, które nam tutaj zostało, przywiązujemy sobie sznurek i używając drugiego kija trekkingowego obwiązujemy sobie go i przy pomocy śledzia mocujemy go do ziemi, mocno naciągając. I w ten sposób mamy namiot, który nas ochroni przed deszczem, przed złymi warunkami atmosferycznymi, a przede wszystkim jest lżejszy niż większość namiotów ultralight. Także tylko wyobraźnia Was ogranicza w działaniach w terenie. Trzymajcie się i do zobaczenia na wyjeździe do Norwegii.